Jakie uwagi? Dubelek? Okej. Dziś przygotuję biszkopt. Biszkopt, który będzie puszysty, który nie opadnie. Biszkopt idealny, biszkopt uniwersalny, który nadaje się jednocześnie do tortów, a także do przekładek. Ja wiem, że macie różne receptury w głowach, pewnie przetestowaliście ich mnóstwo. Możliwe, że macie jakąś taką recepturę, która jest dziedziczona z pokolenia na pokolenie, a możliwe, że sami odkryliście i zrobiliście ją od zera. Super, gratuluję, ale dziś pokażę Wam swoją, klasyczną. A wiem też, że klasyki potrafią spłatać figla, potrafią być problematyczne. Ja podchodzę do receptur troszeczkę analitycznie. Ja zrobiłem ich mnóstwo i pierwsze kilkadziesiąt były dalekie od tego ideału, ale zawsze staram się wyciągać wnioski. Zawsze próbuję jakoś dogłębnie spojrzeć na recepturę, zanotować plusy i minusy i modyfikować ją, aż osiągnę sukces. I chciałbym taką techniką, taką metodą podejścia do cukiernictwa Was zarazić. Proszę, obejrzyjcie ten odcinek, a ja już się zabieram do roboty i zaczynam od wybicia jaj. Używam miksera planetarnego, ale spokojnie. Ta receptura również działa przy takim ręcznym mikserze, a jeżeli nie macie w ogóle miksera, to oczywiście da radę to zrobić ręcznie rózgą, ale będzie to trwało dobre pół godziny. Jaja z cukrem ubijam na średnio wysokich obrotach i ubijam je do konkretnej konsystencji. Masło rozpuszczam, musi być płynne w tej recepturze. Nie gotuję całego masła, zatrzymuję podgrzewanie, zanim rozpuści się całe. Pamiętajcie, żeby nie spalić masła, bo to nie jest beurre noisette, to nie jest palone masło. Ten nierozpuszczony kawałek masła wystudzi pozostałą część, także wylądujecie finalnie z ciepłym, ale nie wrzącym płynem. Ten etap nazywa się emulsyfikacją, czyli połączeniem wody, która jest w jajach, i tłuszczu, który jest w maśle. Jak to zrobić? Najprostszy sposób to odrobinę jaj wrzucić do rondla i bardzo energicznie wymieszać. Mieszać do momentu, kiedy miks stanie się błyszczący, jedwabisty, przypominający trochę majonez. Gdybym wlał masło bezpośrednio do miski z ubitymi jajami, miałbym wielkie kłopoty, żeby połączyć oba składniki. To łączenie wymagałoby intensywnego mieszania, a to z kolei spowodowałoby uwolnienie wszystkich pęcherzy powietrza, czyli całej tej pracy, którą poświęciłem na ubijanie jaj. Miałbym rzadki, płynny, nienapowietrzony miks. Pamiętajcie, że to, co podnosi biszkopt w piecu, to są te pęcherze powietrza, które się powiększają i ciągną biszkopt do góry. Jeżeli je znokautujecie mieszając z masłem zbyt intensywnie, biszkopt nie urośnie. Następnym krokiem jest wymieszanie jaj z mąką. I tutaj potrzebuję po prostu większej miski, by wygodniej i bardziej delikatnie móc połączyć oba te składniki.
Jest kilka powodów, dla których przesiewam mąkę. Pierwszy i naczelny to oczywiście pozbycie się zanieczyszczeń fizycznych. Drugi to napowietrzenie mąki jako takiej, a trzecie to jest równomierne rozsypanie mąki po powierzchni jaj. Im cieńsza warstwa mąki na ubitych jajach, tym lepsze wymieszanie, tym mniejsze ryzyko, by mąka się zbryliła. Wsypuję partiami, ponieważ chcę stworzyć jak najcieńszą warstwę na powierzchni jaj, po to, by mąka równomiernie się rozprowadziła w całym miksie. Jeżeli wsypię całą mąkę od razu, ona spadnie na dno miski i przyklei się do dna. To bardzo utrudni mi potem mieszanie. Surowy biszkopt jest gotowy w momencie, kiedy mąka zniknie z oczu. O ile dno formy wyłożone jest papierem do pieczenia, tak z bokami formy nie robię nic, bo chcę, żeby biszkopt przykleił się do nich w czasie pieczenia. Biszkopt piekę w wyższej temperaturze. I tutaj nie ma jednej najlepszej wybranej temperatury. Im większe ciasto, tym niższa temperatura. Taki biszkopt w tej recepturze piekę około 60 minut. W wersji kakaowej takiego biszkoptu po prostu zdejmuję część mąki z receptury i zastępuję ją proszkiem kakaowym, czyli kakao. Super istotne jest dokładne wymieszanie kakao i mąki. Jeżeli zrobicie to niedokładnie, to w efekcie będziecie mieć biszkopt, który jest marmurkowy, a chcecie przecież jednobarwny, cały brązowy kakaowy biszkopt pod na przykład czekoladowy tort. Jeżeli na dnie misy zostanie jeszcze odrobina mąki kakao, które nie są dobrze rozmieszane, możecie zawsze w tortownicy domieszać je finalnie. Świeżo upieczony, jeszcze gorący biszkopt odwracam do góry dnem i pozostawiam go tak do pełnego wystygnięcia. To sprawi, że ten biszkopt nie opadnie, że nie zapadnie się w samym środku. Biszkopt przykleił się do formy, dlatego muszę nożem odciąć go od niej. Ten piękny, złocisty kolor to efekt poprawnej karmelizacji w piecu.
To, co słyszycie, to dowód na dwie rzeczy. Pierwsza to mnóstwo uwięzionego powietrza w cieście. Druga to duża ilość wilgoci. Nigdy nie starajcie się kroić gorącego biszkoptu. On musi być zupełnie wystudzony do temperatury pomieszczenia. Równe podzielenie biszkoptu jest dosyć trudne. Ja znalazłem swój sposób. Używam do tego noża, który jest dłuższy niż średnica biszkoptu oraz ząbkowany, taki trochę jak do chleba. Obracam biszkopt równomiernie, delikatnie nacinając z każdej strony biszkopt. Wchodzę nożem coraz, coraz głębiej, do momentu, kiedy nóż może prześliznąć się przez środek biszkoptu. Taki biszkopt jest właśnie klasyką słodyczy. Jest zrobiony bez proszku do pieczenia, na prawdziwym maśle, jest puszysty, jest sprężysty i bardzo wilgotny. Bardzo uniwersalny, a jednocześnie jak najbardziej klasyczny.